Siema, witam was, ja jestem Polski X jeden, a to jest pierwszy odcinek z Minecrafta. A. I dzisiaj sobie pogramy na tym serwerze, bo go lubię. O, ja już tu grałem. Dobra, już jest git, mam nadzieję. Yy, dobra. Dłuższy czas tu nie grałem. Gram sobie tu na swoim głównym koncie i... No chyba sobie pożyczę jakiś tem, bo nie chce mi się kopać. Co to tam powstaje? Powstaje? Zaraz zobaczymy też w ogóle, co się na serwerze pozmieniało. A, dobra, mikro mi się przekręci, tak gorzej trochę łapało. To sobie weźmiemy jedzenie i nie wiem, co to za skrzynka. W ogóle nagrywam w sześćdziesięciu F P S-ach, to nie jest źle. Bo jak gram sobie na takich większych modach, to mam z dwadzieścia. A tu nic nie ma. Gram sobie też na, nie, no, na takiej małej paczce modów. Skąd tu tyle gliny? Waluta, tak. Dobra, przeczytajcie sobie. Wprowadzamy nową walutę na serwer. Od dzisiaj będą nią emeraldy. No. Yy... Nie, dobra, to sobie zostawiam. To mi jest niepotrzebne. Jakby ktoś nie wiedział, to ja tu mieszkam. Prosimy nie kraść. No co tu się stało? Yy, troszeczkę się poddenerwowałem. O, już mamy jakieś temy. Czemu by nie? Znaczy, zaraz sobie jeszcze coś weźmiemy. Nie wiem, czy sobie takie ułatwienie mogę dać grze. A w sumie nie. Nic stąd nie biorę. Nic. Gramy uczciwie od nowa. Od zera. Tutaj jakieś samouczki w prawym górnym mi się wyświetlają. O trzydzieści F P S-ów na nagraniu. Wow. Wow. To sobie zobaczymy. To, to tam z polskim X cztery budujemy. I... Mm. Okej. Cenzurka <laughs> chyba będzie. Tam też są takie nie za bardzo napisy, jak pamiętam. Yy, dobra. <laughs> Dlaczego ja to przeczytałem? Ale ja zepsuty jestem czasem. Dobra, zdobędziemy trochę drewna na zapas, dlatego zrobimy siekierę, bo chcę przetestować jednego plugina. No teraz to... O, w dupę. Yy, Keep Inventory jest włączone. Zgaduję, że zaraz sobie tu zginę. Jaki w ogóle tu jest tryb trudności? Yy, dobra, hard. No tu sobie ktoś creepera wydupił. No, farmy, farb, farma trzciny. Nie wiem, czy chcę tam wracać. Nie, wrócę tam, bo, bo tam mam crafting, a mi się nie chce nowego robić. O, już widzę F P S spadły do dwudziestu dwóch. O, już trzydzieści, dobra. I nagrywam to w sobotę, to nie wiem, czy się... Nie chcę ich bardzo wysadzać. Bo tu taki znajomy gra i to jest tak jakby jego... On se tam mieszka, tu, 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 tam, nie? Dlatego prosimy nie odkradać. Oczywiście wersja jeden dwanaście dwa, ale nie, nie wiem, czy mam jeszcze dam I P, nie? No jestem sam na serwerze. No to se czat wyłączę. I bardzo chcę niedługo zbudować bazę w odległości dalekiej od spawna. Bo mi się tak podoba. Kiedyś wam... Ty kur... Kto wymyślił te gówna małe? Jedzenie. Dobra, pożyczymy sobie coś. Tam są kartofle. Patrzę też czasem na, czasem często na drugi monitor, bo y, chcę sprawdzić, czy się nagrywa. Y, bo raz zrobiłem coś takiego i to chyba było nawet na tym serwerze, bo tak nigdzie indziej w sumie jeszcze nie grałem na tym koncie, że y, nie, y, no, miałem wyłączone nagrywanie i nagrywałem.
No, nawet węgla nie ma. Taka bida u nas. Dobra, kiedyś to tam przypali. Teraz aby zjeść. Robimy kilof i idziemy kopać, bo nie ma sensu tak przedłużać. Jep. No to nie wiem. Nie będę też nagrywał mojego całego procesu kopania. Widzę, że na nagraniu macie tak samo zdupioną jakość jak ja. Znaczy przynajmniej na drugim monitorze widzę. Nie wiem, jak tam będzie na nagraniu, ale widzę, że... Dobra, będę mił, żeby tu nikt nie wpadł. Za nie mówiłem aż. Yy, dobra, wiem, że pode mną jest żelazo, bo widziałem tak kantem oka. Kantem, kątem. O, fuck. Dobra, widzimy się, jak znajdę żelazo i tyle. Dobra, mamy pierwsze żelazo, jest progres. No to, to szukamy dalej żelaza, będę wam tutaj tak bijał to czasem, nie? Ej, dobra, też tak w ogóle, nie? Bardzo bym chciał wam powiedzieć, że nie wiem, jeżeli się nie wyrobiłem na niedzielę, to... No bardzo przepraszam. I po prostu to będzie wina tego, że mi się nie chciało. Znaczy, bo wcześniej mi się nie chciało tego nagrywać. To sobie to nagrywam w sobo... w sobotę. Zaraz tu przejdziemy. O, wungiel. Zaraz się przejdziemy po tym cave'ie. Yy, jaki to jest poziom? dwa jeden. I nie chce mi się speedrunować, po prostu chcę dzisiaj jak najwięcej zrobić, tak wiecie, że najlepiej tak diamentowe rzeczy. Albo przynajmniej żelazne. I nie wiem co jeszcze. Emeraldy by się przydały. Właśnie.
Zaraz sobie też te kartofle przy... Ziemniaki upieczemy. Yy, zaraz go rozwalę. Tylko sobie miecz zrobię. O, złoto. O, łuk. Nienawidzę walczyć z y, tym małym gównem, yy, jakimi są te. Te małe te, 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 te zombie. Ja ze szkieletami też mi jako tak, jakoś tak średnio idzie. I właśnie zawsze jak nagrywam, nie? Takie jakieś wolniejsze te ruchy mam w ogóle. Kurwa. Jeszcze sobie postawiłem na ten yy, mikrofon na podkładce mojej. To jest takie dziwne trochę. Dobra, zrobię z tej... No dajmy na to, że żelaznej temy. Nie będę wszystkiego przepalał, bo się nie opłaca. Chcę mieć żelazny kilof na razie, nie? Na tym się skupmy. Bo jak będę miał żelazny kilof, to sobie wykopię tamto złoto, a waluta miała być złotem. Dlatego. Dlatego no. I też może jak będę zarabiał z YouTube'a, no to zrobię normalny taki zwykły serwer płatny i w ogóle. Tam chyba jakieś dwieście złotych kosztuje. Yy, jeżeli gówno widzicie, pocieszę was, widzę tyle samo co i wy. Yy, nie, w sumie YouTube przyciemnia te filmy, to dla waszego luksusu mógłbym w sumie jakoś pochodnie zrobić, ale zrobię to. Miły będę. Taki miły będę. Oświetlę to. Ja w ogóle tak teraz patrzę, nie na jeden monitor i na drugi, to na jednym w ogóle całkowicie inaczej wszystko wygląda. Dziwnie tak.
Yy, dobra, zaraz też zrobimy oczywiście cięcie i w ogóle. Diaksy chcę bardzo znaleźć, dlatego nie wiem, czy się teraz nie zobaczymy dopiero jak znajdę diaksy. Wiecie, że chyba tak zrobię. Ile mamy żelaza? Hmm, dobra. Dobra, widzimy się jak znajdę pierwsze diaksy. Nie wiem, czy to jest internet, czy na spawnie jesteśmy. Chyba na spawnie. Hmm. To już jest teren spawnu. To takie piękne złoto. No to tu se nie wykopię nigdzie dziury. Fuck. No bo tak w ogóle to muzyka z Minecrafta się włączyła. A jeszcze jedną rzecz miałem sprawdzić. Chyba cięcia nie zrobiłem, ale to... Także mi nic nie zagłuszało to. Chcę to tak ustawić. Małe lagi. O, chyba będzie głośniejsze ode mnie jednak. Dobra. I tak oto znalazłem pierwsze diaksy. Znalazłem już kiedyś diaksy? Znalazłem. Hmm. Dobra. Idziemy dalej. Ej, dobra, nawet nie wiedziałem, że na takim poziomie można znaleźć żelazo, ale jak można, to widać, że jest rzadkie bardzo. Dobra, w sumie widzimy się, jak będę znajdował diaksy. I miałem wam coś powiedzieć, ale zapomniałem. I dobra, w sumie wiem. Jednak nie wiem. No, że będziemy zbierali redstone, gdyż iż ponieważ bardzo chcę zrobić jakieś mechanizmy. O. Y, zaraz też... A, tu siekierkę chyba wywalimy, którym się ten... G chyba, nie? Zaraz zobaczycie, o co mi chodzi. Nie, nie G. A, czat sobie chyba włączę. Czekaj, co jakie kułaki kam. O. W ogóle gra ktoś? Nie, nie gra nikt.
Ale jestem ślepy. Już mamy trzynaście diaksów. Nie jest źle. Lawa. Tyle kopia pierwsza slawę widzę. A jakoś tutaj sobie od tej strony miniemy. <clears throat> Chyba tutaj będzie, tak będzie. Ale mam pomysł, patrzcie, trzy miliardy I Q akcja. Dream. Co się tak świecić zaczęło? Co? O kurwa. Dobra, to będzie, to będzie szybka akcja. A, tu już nie ma lawy. Trudno. Yy, nie wiem, miałem... Yy, dobra. Yy, musimy znaleźć też lapis, bo... Bo, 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 bo... Bo chcę zenchantować ten kilof, nie? Yy, nie wiem, czy mam enchant w domu, czy mi ktoś ukradł, ale nie wiem. Yy, raczej się w tym odcinku nie wyrobię, dlatego proszę was o napisanie, czy mam znaleźć enchant, yy, zrobić enchant, czy mogę używać cudzych. Kurwa, ile do tego żelaza? Kurwa. Już ponad staka mam. Wow. Żelazne rzeczy sobie w sumie zrobię. Albo nie. Tak. Nie. A kierwa z tym. No i tak w ogóle teraz patrzę, nie? I mam dziurę w ręku. W ogóle czemu ja jestem Aleksem? Lapis. No zaraz go zbiorę. Lapis. A to gdzieś tu diaksy powinny być. No nie wiem, jak coś sprawdzało. Diaksy. No tak pod koniec odcinka sobie podliczę, ile już, ile już ich mam. Też taki licznik śmierci myślałem, czy by zrobić na serwerze, czy nie. I prawdopodobnie będą live'y. Ale tego nie jestem pewien. Zloto. Kuła burza chyba jeszcze. Kuła chyba hak.
I dupa z kopania. Dobra, skoro już dupa z kopania, no to podliczamy. Mamy dwadzieścia osiem diamentów, trzydzieści trzy redstone'a, dwadzieścia trzy lazurytu, pięćdziesiąt osiem, staki pięćdziesiąt osiem żelaza i szesnaście złota. No jak na początek, no to mam nadzieję, że jest sporo. Znaczy to jest sporo. Dobra. Yy, chciałbym bardzo zabić jakieś... Kurwa, od boku mnie atakuje. Ja sobie myślę, jak on doskoczył. Nici bym potrzebował. Dziękuję za nici. I tak przy okazji... Proch też się przyda. I to bym sobie wziął zamiast nasion. A mam jeszcze stak te. Kurwa, jaki ja bogaty jestem. Ty, hana solo. Ha. Skąd ja mam strzały? Nie! Ale masz teraz nakopane do dupy. Ja mam nakopane do dupy. <laughs> Dobra, zaraz starczy zrobienia. O kości. Chodź, bo strzał potrzebuję. No trafić cię nie mogę. Kurde no, lagi. Bardzo, ma bardzo mało F P S-ów mam. Znaczy, yy, to jest takie wytłumaczenie. Dobra, pierdzie, co tu jest? Na cholerę to skrzynka. To chyba kiedyś był jakiś mechanizm. Dobra. Yy, widzę, że tu nic nie ma. Jeżeli coś jest, to sobie pozwolę pożyczyć. Znaczy, tak serio to nie. No kartofle sobie mogę dopełnić.
No podpaliłeś mnie, śmieciu głupi. No Boże, normalnie to byś uciekał. Co jest z tymi mobami? Może ta wersja? Nie wiem, dobra. Zaraz kończymy sobie odcinek. Yy, tylko się gdzieś zakopię. Bazę zrobimy. Dobra. Yy, tym bardzo, bardzo przepięknym akcentem kończymy nasz... Mm. Dobra, w sumie kończymy już nasz odcinek, nie? Już mi, chyba mi się ręka naprawiła. Nie, obydwie mam dziurawe. Jakoś to naprawi. Dobra, na dzisiaj kończymy już nasz odcineczek. Dlatego żegnam was. Cześć.